No nie wytrzymam, zobaczcie, co naszłam. O ja. Tak bardzo chciałam zobaczyć ten zestaw. Jakie wakacje, no nie wytrzymam. Serio? Ale to fajnie wygląda. <laughs> Fajne. Ostatnio pokazywałam w opakowaniu, nie? No teraz proszę bardzo, wyjęte 70 zł. To można zawiesić? No i co myślicie? <laughs> O ja. Niezłe, naprawdę. O ja, cóż to za wyprzedaż taka? Minus 50%. Czyżby? Przedłużyli? Torebeczki w ogóle z kakadu. Zobaczcie, za 3 zł, tak? Takie tanie? 3 zł? Nie wiem, ale chyba. Ewentualnie jeszcze coś takiego. A tu jest cena, dobra. Nie. Tak, 3 zł. 10 zł. Takie na zakupy, nie? W sensie te. No jaki wybór w ogóle. Też 3 zł. I takie z pieskiem. Nowości dziewczyny, co? No, to co zostajemy? Zostajemy. <laughs> Także witajcie. Jesteśmy w Pepco. Fajna ta torba. W przeglądzie nowości. Tutaj wszystko, zobaczcie. Na mocnej wyprzedaży. Co to są za wyprzedaże? O połowę, no. 40 na 20. Czy nie ma co cen patrzeć, bo wszystko o połowę. Tak. Zobaczcie, wszystko na wyprzedaży. O, jaki raj wyprzedażowy, no, serio. Ale dobra, lecimy po jakieś nowości, co wam nie będę pokazywać wyprzedaży. Wyprzedaż jest, trzeba sobie wejść i po prostu przepatrzyć, nie? Idziemy. Jestem na pierwszej półce hitowej i nie ma tu nic, co chcielibyśmy zobaczyć. Idziemy dalej. Chyba że tutaj, ale to jest coś dla dzieciaków. Co to jest? Ja nie wiem nawet. Nie wiem, co to jest, ale nie. No nie wytrzymam. Zobaczcie, co naszłam. O ja. Tak bardzo chciałam zobaczyć ten zestaw. Jakie wakacje, no nie wytrzymam. Serio? Ale to fajnie wygląda. <laughs> Fajne. Ostatnio pokazywałam w opakowaniu, nie? No teraz proszę bardzo, wyjęte 70 zł. To można zawiesić? No i co myślicie? <laughs> O ja. Niezłe, naprawdę.
Jechałam tylko po nowości, także to, co spotkam nowego, a już widzę, że tutaj coś nowego jest, to zatrzymujemy się i się łączymy, nie? Tutaj są, aha, to są po prostu cebulki do wsadzenia. Ile to jest? Jaka cena w sensie? Nie mam ceny, ale bardzo ładnie. A jest cena 20 zł. Fajnie w tych workach, nie? Fajnie to wygląda. Zobaczcie, różne. I tam jeszcze różowe. Nie dostanę się do nich. O, jest. O ja. Szczypior. O, dobra, bierzemy. Nie wiem, jakie towarzystwo. Dla szczypiorka oregano i Brazylię, tak, weź Brazylię. I bazylię biorę. No dobra. Ach, się zielony ucieszy, no. Co tam jeszcze jest? Tymianek? Nie no, starczy. Dobra, wezmę te dwie. Bo jeszcze nie wiem, czy w ogóle szczypior wyrośnie, nie? A tu proszę bardzo, jaka ekipa. Ale żeś hodowlę otworzyła. Dobra, idziemy. Kosze, koszyczki, ale nic tu nie ma, to się rozłącz, babo. Okej. A nie, jednak nie, bo jednak jest tutaj coś. O, taki malutki koszyczek. Czyżby nowość? 12 zł. Dziewczyny, nowość? Fajne ręczniczki dla zwierzaczków. Z taką łapką, śliczne. 15 zł. A wymiar? A to są w ogóle dwie sztuki. Nie mam wymiaru. Albo jestem ślepa i nie widzę, nie? Bardziej to drugie. Wlazłam w zabawki, to wracamy. Dobrze, że się wróciłam, bo zobaczcie, takie sweterkowe. Było to? Chyba nie. Cena? Dla mnie nowość. Nie wiem jak dla was. 15 zł. Taki, ale jeszcze jest prostokąt. O. No i 20 zł. No nowość jak nic, co?
To jest koc, ale to jest 127 na 160. Nie, no po co nam koc? Tam to jest dobre.
No nowość. Na bank.
Taka też.
Tak chodziłam za tymi matami. Jeszcze jej nie przetestowałam, a zobaczcie, jaki teraz wybór i jeszcze fajna cena, bo 22 zł. Także jak polujecie, to zobaczcie, w niektórych Pepco pod dostatkiem. No nie, przeglądałam wycieraczek. Tak sobie zerkniemy szybciutko. 25 zł. Wymiar 40 na 60. A to znamy, to nie. 12 też 40 na 60. I tam też nic nowego. I tu też. I tu też. Dobra, to idź stąd. Idę.
Tutaj znalazłam jakieś tajemnicze opakowanie. Nie wiem, co to... A, wkłady filtrujące, babo. Tajemnica jak nic. <laughs> Dobra. Myślałam, że to coś fajnego. 20 zł. Dużo drewienek, ale wszystko znamy, nie? Znamy to, nie powtarzamy. Jest hit, ale ja się to chyba nie przycisnę. Przycisnę się? Nie, nie przycisnę się. <laughs> Dobra. Z drugiej strony zapraszam. Jestem. Nie no, nie zmieściłabym się. <laughs> Nie ma szans. Okej. Już patrzę, czy coś tu chcemy. Pamiętacie? Pokazywałam Wam tą szczotkę, a teraz jeszcze mamy pojemniczek na mydło, czyli cały zestaw. Ładny ten zestaw. Cena 12 zł. A i to jeszcze nie wszystko. Jeszcze nie wszystko, bo jest o kubeczek. I teraz mamy cały zestaw. Ładny? Ładny ten zestaw. Mega mi się podoba. Mega, mega. Zobaczcie, w każdym Pepco to szklaneczki na nowościach. No to chyba nie jest nowość, nie? Nie. Po prostu. Może tutaj jest nowością, tak? Bo może po prostu teraz wjechały dopiero tutaj, nie? Ale my to znamy. Te literatki powyżej też chyba znamy. Dobra, to nie. To jest nowość? Nie wiem, czy to jest nowość. Dwie podkładki, dwie szklaneczki. Cena to 30 zł. No nie wiem, nie kojarzę. Było to w Pepco. I obok od razu sztućce na przecenie. 40 zł. Z 80. O, to mega się opłaca. Albo takie po prostu za 70 zł. Okej. No to co, trochę nowości znalazłam, co? <laughs> Trochę tak. Dobra, mam jeszcze taki puf, ale to chyba... To już było. Dobra, tylko już mówię cenę. 50 zł. Mhm. Jeszcze takie zielone maty, plażóweczki. Chyba nowy kolorek, no nie? Bo coś kojarzę, że był pomarańcz. No to jeszcze taki zielony pasiaczek. O, tak się prezentuje. Za 50 zł. No i to było wszystko na dzisiaj. Także chyba kończymy. Tutaj coś poniżej jeszcze znalazłam białego, ale nie wiem, co to jest. Jakiś obrusik. Mhm. Za 60 zł. Wymiar 140 na 220.
I tym obrusem kończę. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Jeszcze wlazłam na osłonki, ale czy bym jakieś chciała? Nie. Nie, dobra. Podobały mi się te z takim sznurem, ale nie widzę ich tutaj. Dobra, może jeszcze gdzieś spotkam. W Kiku chyba były. Ja przy kasie, ale słuchajcie, dla mnie nowość, co? 35 zł. Ach, żeś przybliżyła. Nowość? Nowość jak nic. Dobra, <laughs> idę do kasy.
O, obetnę też końca. Trochę tak przytnę, może coś to pomoże? Co to takie 2 dni postało i co? Już mam się ich pozbyć? Ani nie zapachniało, ani oka nie nacieszyło. No nie no, 3 dychy wydane. Tak nie może być. Ach, mi tutaj leci. Także tak, ja już tych odżywek nie używam, bo to jest wina chyba tych odżywek, słuchajcie. A to wystarczy woda, a nie tam te odżywki. Ta odżywka nic nie dała, 2 dni i są po kwiatkach. O, zobaczcie, jak to liście mi tu
Znalazłam kawałek lusterka, ale nie wiem, czy coś będzie widać, czy nie. To też fajne. No, to się zejdzie na tym mierzeniu. Oj, to fajne. Dobra, to przyjdę.